Ho, ho, ho! Dzień dobry, dzieci! Witamy świętego malutkiego Mikołaja, który też kiedyś był taki malutki jak wy.
Każdy z was w takim worku będzie miał przecudne. Ktoś zawiązał ten worek bardzo mocno, jakiś Misie.
Misie!
Misi, misi. Raz, dwa, trzy, brawo! Brawo! Czeka na was, czeka na was. Leon, gdzie masz wężyka swojego?
Każdy będzie miał takiego białego, różowego misia. Jeszcze mamy dla was. Mamy dla was, słuchajcie, książeczkę z Mikołajem zbudowaną, a w środku, popatrzcie, można sobie pokolorować różne obrazki. Tak? Jeszcze mamy dla was, o, misia z pszczółkami. No i jak to w paczce coś słodkiego musi być. Coś, co lubią wszystkie niedźwiadki. Co lubią jeść niedźwiadki? Miód! I my mamy dla was taki malinowy miód. Tak? I każdy taki worek wypchany tymi prezentami zabierze do domu, jak będzie szedł z rodzicami już chodził do przedszkola.
Super, Jasiek.
Bo nie zgubił saneczki w tę mroźną pogodę. Uha, tra la la, co to za Mikołaj? Uha, tra la la, co to za Mikołaj? Mikołaj, Mikołaj, już bez liku, a prezenty dziś wiezie dzieciom w bagażniku.
Pomieścicie się, kochani?
Tak, można, można.
Misia dla każdego z was. Chcecie zobaczyć? To ja podam do jednej osoby i sobie podawajcie.
Musi być już się nie ubrudził. Jest taki bielutki.
Dziękuję.
Saneczkami, saneczkami latam górę dół i szybuję pod chmurami, zbieram, zbieram kół. Odważne siedem reniferów, one prowadzą zawsze w bój. Z nimi przyjemnie jest tak latać i góra dół, i góra dół, i góra dół. Bo mam odważnych siedem reniferów, one prowadzą zawsze w bój. Z nimi przyjemnie jest tak latać i góra dół, i góra dół, i góra dół.
Super, dziękuję wam bardzo.
No Martynka?
Dzieci traktora.
Czego?
Traktora.
Ja lubię traktory.
Traktora, to jest... No właśnie, bo Fifi przecież uwielbia traktory. Pięknie, Martynka, to było bardzo miłe.
Ja lubię takie nawet na baterię.
Ja wiem, kochanie, właśnie wiem. Proszę.
Ja mam taki traktor na baterię.
Wiem, że masz, mówiłeś właśnie, super.
Życzę ci traktor.
Traktor, też traktorów. Oj, tych traktorów będzie sporo.